Witam wszystkich. Dzisiaj znowu kasujemy tutaj takie pole po rzepaku. Miał być tu rzepak, ale no nic mi z tego nie wyszło. Są takie samosiewy. Głównie teraz to został mak i pszenica, ale kasujemy to. Zrobimy jakieś poplony. Standardowy nasz zestaw. Ciapek i ta kosiareczka. Później to popryskamy. Założymy i zasiejemy jakiś poplon. Także zapraszam wszystkich do oglądania. Robota skończona. No tak wyszło, tu jest jeszcze taki kawałek. No proszę. Po robocie maszyna szczoteczką omieciona i wracamy do domu.